Chciałbym Państwu zaprezentować nasze nowe urządzenie I M pięć tysięcy, zwane również Argon Blade pięć tysięcy firmy Hitachi. To jest urządzenie służące do wykonywania próbek materiałów do mikroskopii elektronowej skaningowej. Urządzenie wykorzystuje wiązkę jonów argonu rozpędzoną w polu elektrycznym, którą bombarduje powierzchnię preparatu, wybijając atomy, odsłaniając kolejne warstwy materiału. Urządzenie może pracować w dwóch trybach, w tak zwanym trybie polerowania powierzchni. Drugi tryb pracy jest to tryb wykonywania przekrojów poprzecznych. W tym urządzeniu ta preparatyka jest bardzo wydajna, skuteczna i pozwala na wykonywanie bardzo dobrej jakości preparatów. Tutaj widzimy zdjęcia właśnie wykonane metodą mikroskopii skaningowej na preparacie wykonanym na naszym urządzeniu A R pięć tysięcy. Widać doskonale zachowaną powłokę.